No siemano, dzisiaj znowu zaglądamy do Lewiatana i popatrzcie, udało nam się wyciągnąć taką całą skrzynię żarcia. No to taka na szybko wam pokażę, co my tu dzisiaj mamy. Dzisiaj mamy ładnie popakowane papryki. To są zwroty przeznaczone do wyrzucenia. Gruszki, brzoskwinie, marchewki różnego rodzaju. Popatrzcie, tutaj mamy jakąś sałatę taką dziwną. W dalszej części tutaj jest bakłażan chyba, nie, cukinia. W dalszej części tutaj też znowu papryka. Tak, tutaj mamy, patrzcie, jaki zajebisty kalafior. No, zupełnie nic temu kalafiorowi nie ma, nie jest. Nie wiem, czemu go się pozbyli. Mają nowe dostawy, dlatego się pozbywają. Jakieś sałatki. W dalszej części znowu marchewki. Tu marchewki, o patrzcie, jabłka jak ładnie popakowane. No to mi się podoba akurat, nie tak mimo wszystko w workach dają. Rzodkiewki, znowu marchewki. To powyciągam, zaraz wam wszystko pokażę. Rzodkiewki, znowu marchewki, papryki. Patrzcie, mamy pełno maślanki. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma i ósma, 8 kartonów maślanki mamy dzisiaj. Popatrzcie, jakieś jedzenie dla psów znowu się trafiło. No ładnie, ładnie. To mamy kluski śląskie. Tutaj też znowu jakieś mleko z siadła. Jogurt. No takie normalne. No i znowu papryki. Patrzcie, pokażę wam to. Ile tego towaru dzisiaj jest. Ze świetnika. Jak zawsze. No więc tak. Tak to się dzisiaj prezentuje. Na szybko wam to pokażę, bo nie mam czasu, lecę dalej. No więc tak. Dzisiejszy skip. Pozdro.